Wszyscy wierni we wszystkich sytuacjach życiowych i w każdym stanie powołani są przez Pana, każdy na właściwej sobie drodze, do doskonałej świętości, jak sam Ojciec jest doskonały. Tak Konstytucja Soborowa Lumen Gentium mówi o ostatecznym wezwaniu człowieka. Nasza audycja podąża za tą myślą. Ukazujemy różnorodność powołań w Kościele, które są jak różne drogi prowadzące do jednego celu. Tym celem jest świętość. Audycję tę poprowadzą dla Państwa Dominik Sobczyk i Paweł Sienkiewicz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jesteśmy w audycji Radość Powołania, gdzie zapraszonych gości pytamy o to, czym, czym jest według nich powołanie, w jaki sposób też odczytują to ten tytuł audycji Radość Powołania, w jaki sposób żyją tym powołaniem na co dzień w swoim życiu. Jest z nami dzisiaj postać znana, jeżeli chodzi o polski episkopat. Jest z nami ksiądz biskup Michał Janocha, który jest biskupem pomocniczym archidiecezji warszawskiej. Ponadto z zamiłowania, z pasji jest historykiem sztuki i jego specjalizacją są szczególnie sztuka wschodnia, ikony, a wykłada także na Uniwersytecie Warszawskim. Szczęść Boże, księże biskupie.
Szczęść Boże.
Księże biskupie, może takie pytanie na, na sam początek, bo właśnie tak jak zostało wcześniej powiedziane, ksiądz biskup jest historykiem sztuki. Myślę, że też bardzo, bardzo lubi, bardzo kocha to, co robi, jeżeli chodzi właśnie o, o pasję do sztuki. I skąd wzięło się to zamiłowanie do sztuki?
Chyba z domu. Mój tata jest architektem. Ma już sto i pół roku i jest w niezłej formie. I właściwie od dziecka były rozmowy na ten temat, wakacje, zwiedzanie zabytków w Polsce, za granicą. I to był pierwszy impuls, a drugi to był ksiądz, który mnie uczył religii w takim okresie młodzieńczego buntu, który ja też przeżywałem i nawet przestałem na religię chodzić, a potem on jakoś te owce zgubione przygarnął i to był człowiek, który y, głęboko czuł sztukę i potrafił nas, młodych ludzi, tym zarazić. To tak bym chyba y, te dwa wymienił najważniejsze impulsy.
Mhm.
Księże biskupie, wspomniał ksiądz o ważnej roli księdza w księdza czasie młodzieńczym. I mamy też takie pytanie, czy obecnie piękno może być przestrzenią ewangelizacji współczesnego człowieka?
Zdecydowanie tak, bo Bóg jest piękny i świat, który stworzył, jest piękny. I człowiek jest piękny. I sztuka, którą człowiek tworzy w swoim najgłębszym nurcie, jest ku temu pięknu ukierunkowana. Oczywiście trzeba od razu dać zastrzeżenie, że ten piękny człowiek jednocześnie jest skłonny do brzydoty i do zła i że ta sztuka powołana do piękna może tworzyć również rzeczy brzydkie i złe. Krótko mówiąc, sztuka wyraża człowieka z jego wielkością i z jego małością, ale kiedy mówimy o pięknie, to ono jest bardzo blisko prawdy i dobra. I jest wielu ludzi, dla których to właśnie piękno staje się jakimś doświadczeniem transcendentnym. Był taki malarz bardzo zdolny, Jerzy Wolf, który, który właśnie przez sztukę doszedł do wiary, a potem nawet do kapłaństwa. Pracował w Laskach. Nie miałem okazji już go poznać, ale, ale droga do kapłaństwa prowadziła dla niego przez sztukę. Myślę o księdzu Janie Twardowskim, który na pewno jest znany i trudno nam teraz oddzielić jego wiersze od jego kapłaństwa.
Znany.
To są rzeczy jakoś nierozdzielne. Więc ym, takich przykładów ym, ludzi, dla których piękno otwiera na jakieś nowe wymiary rzeczywistości, jakieś, jakich nawet nie podejrzewali, ym, znam wiele, bo jak pisał Norwid w Prometidionie, każdy, każdy z nas cień pięknego nosi i każdy z nas tym piękna pyłem. I kiedy tutaj głębia przyzywa głębię, mówiąc językiem psalmistów, to piękno przyzywa to wewnętrzne piękno człowieka i wtedy jakieś spotkanie ciekawe może zaistnieć.
Mhm. Właśnie bardzo często pojawia się tutaj, będzie się pojawiało w tej audycji słowo piękno. Mam takie pytanie, jak zmieniało się, jak zmieniały się te kanony piękna w historii? Co na przykład uważane było za piękno, powiedzmy w starożytności, jak to później przeobrażało się na przykład w czasach średniowiecznych.
Mhm.
Tak prosilibyśmy księdza biskupa, że jako znawcę historii sztuki, żeby, żeby nam to wytłumaczył.
Mhm.
Mhm.
Święty Augustyn kiedyś postawił takie pytanie, które po dziś dzień pozostaje ważne i otwarte. Czy piękne jest coś dlatego, że się nam podoba, czy dlatego nam się podoba, że jest piękne? Czyli krótko mówiąc, czy piękno wynika z naszych uwarunkowań, wykształcenia, kultury, historii, wrażliwości, czy też jest piękno samo w sobie, które można dostrzec lub nie. To jest pytanie, które lubię zadawać studentom. Kiedyś mam już perspektywę trzydziestu lat wykładania, więc widzę, jak to się zmienia. Kiedyś raczej dominowały odpowiedzi jeszcze w poprzednim pokoleniu, raczej w stronę tego drugiego, że, że piękno jest obiektywną kategorią, a teraz właściwie to się nie spotyka. Piękno, piękno to jest to, co się tobie podoba, co się mnie podoba. I właściwie cała historia sztuki potwierdza takie zdanie, bo te kanony właśnie, o które pytasz, kategorie piękna się zmieniały. To, co było piękne w średniowieczu, już w renesansie przestawało być, a pojawił się inny kanon, który z kolei zakwestionował barok i tak można śledzić całą historię jako nieustanne zmienia, zmienianie się. Ale jest pytanie, czy u podstaw tych zmian jest jednak coś stałego, na czym można się oprzeć. I, i tutaj z pomocą przychodzą nam starożytni Grecy, dla których było oczywiste, że piękno jest kategorią obiektywną, przede wszystkim piękno świata, piękno natury, a dla nas chrześcijan to jest piękno Boga, że ono się wyraża na różne sposoby, że każdy człowiek ma swoją wrażliwość, że po jednym filmie będą różne opinie, dla kogoś to będzie zachwycające, a dla kogoś słabe, to jest oczywiste. Natomiast niezależnie od tego, taki film może być zrobiony dobrze lub źle. To jest trochę jak ze smakiem. Ktoś lubi bigos, a ktoś lubi spaghetti i tu nie ma co dyskutować. Ale bigos można zrobić źle lub dobrze i spaghetti też. I jakiś obiektywizm tu jest. I cała historia sztuki to jest właściwie nieustanne zmienianie się stylów i kanonów piękna, ale na koniec zacytuję świętego Klemensa z Aleksandrii, który powiedział, że on mówił o prawdzie, ale ja bym to powiedział o pięknie, że jest yy, polichromos kai polifonos, czyli jest wielobarwne i wielodźwięczne i każdy z nas i każda epoka chwyta jakieś barwy i jakieś dźwięki, a innych nie chwyta.
Mhm.
Rozmawiamy troszkę o kanonach, o, o gustach, więc chcielibyśmy tak też wtrącić takie pytanie bardziej osobiste dla księdza. Jakie jest księdza ulubione dzieło sztuki? No i tak w kilku zdaniach dlaczego?
Strasznie trudne jest to pytanie, bo mogę na nie udzielić stu odpowiedzi albo więcej i właściwie każda będzie prawdziwa, bo, no bo jest oczywiście jakaś, jakiś y, zakres ulubionych dzieł. Może jeśli wyjdziemy poza sztuki plastyczne, to bym, a pójdziemy w stronę filmu, to bym na przykład powiedział, że w ogóle wszystkie filmy Tarkowskiego są dla mnie absolutnym objawieniem i, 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 i jakimś jednym wielkim pytaniem y, o prawdę, o piękno, o sens życia, a ostatecznie pytaniem o miłość. To był człowiek, który się wychował zupełnie w świecie, w którym nie było Boga, bo akurat wszyscy duchowni byli albo wymordowani, albo właśnie ginęli w łagrach w latach trzydziestych, ale jednocześnie był pewien przekaz pokoleniowy, a jednocześnie jakaś głęboka wewnętrzna prawość i wrażliwość, a przy tym geniusz. No jak to się wszystko połączy, to powstały filmy, które po latach czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu nie przestają zachwycać, na przykład Nostalgia, albo Ofiara, albo Rublow.
Mhm. Mam takie pytanie, bo właśnie ksiądz biskup, zanim wstąpił do seminarium, no to na pewno odkrywał to powołanie, czy zadawał sobie pytanie o to powołanie do kapłaństwa. No później ciekawi mnie to też, czy pojawiały się jakieś takie myśli, czy odkrywanie tego powołania do biskupstwa, czy to właśnie może jakoś tam przyszło nagle. I, i może takie też pytanie, jak ksiądz biskup łączy to powołanie do bycia biskupem w swojej diecezji i, i, i bycie historykiem sztuki.
Mhm. Użyłeś słowa powołanie do biskupstwa, które nam się kojarzy oczywiście z powołaniem do kapłaństwa, przy czym to jest, na razie nie odpowiadam na pytanie, ale gwoli takiej refleksji do kapłaństwa, no właśnie, wy przygotowujecie się ileś lat, a jeszcze wcześniej dojrzewało was ono w każdym inaczej, ale no, coś się wydarzyło, jakaś była droga, kiedy przyszliście do furty seminaryjnej. A z biskupstwem tak nie jest.
O biskupstwie się człowiek dowiaduje nagle i w sposób nieoczekiwany. I nie ma czasu się do tego przygotować, jeżeli o tym nigdy wcześniej nie myślał. Potem całe życie jakoś do tego dorasta, tak jak się zresztą całe życie dorasta do, do kapłaństwa, tak jak się dorasta do małżeństwa. Więc to tutaj jest taka różnica, chociaż oczywiście jest to powołanie. A jak, jak to godzić? No właśnie, ja już ten dylemat stanął przede mną, kiedy ja szedłem do seminarium, bo ja kończyłem historię sztuki i idąc do seminarium wiedziałem, że to jest rozdział już zamknięty. Obronię pracę magisterską i teraz poświęcam się Panu Jezusowi i, i że zaczynam coś zupełnie nowego. A potem jakoś tak nieoczekiwanie ta sztuka się upomniała, bo mój mistrz, ksiądz Janusz Pasierb, nagle zachorował bardzo poważnie i to była już ostatnia jego choroba. I właściwie mm, tak uświadomiłem sobie, że on oczekuje tego, żebym ja jakoś podjął te, to, co on robił, z całą świadomością, że nie dorastam zupełnie do, do tego formatu. A potem właściwie przed śmiercią jakoś mi to wyraził, już nie pamiętam, czy pociągniesz ten wózek, czy jakoś tam inaczej, ale już wtedy wiedziałem, że, no, że, że ta sztuka jakoś będzie obecna w moim kapłaństwie i że trzeba to łączyć, a nie trzeba, że nawet ja chcę to łączyć i potem nie wiem jak, ale sam się przekonałem, że to takie dwa skrzydła, które jakoś się potrzebują i że, że tak naprawdę kapłaństwo jest sztuką. Sztuka ma w sobie coś z kapłaństwa. Może to tak okrągło brzmi, ale, ale jestem przekonany, że tak jest. No i jak potem przyszło biskupstwo, to, to ja już sobie to niosłem i oczywiście moje jedno z pierwszych pytań do księdza kardynała, no jestem na Uniwersytecie Warszawskim, czy ja mogę dalej to kontynuować? Byłem gotów na to, że ksiądz kardynał powie nie, chcę, żebyś się tak... A kardynał powiedział tak, spróbuj. <laughs> No więc spróbowałem i no i bardzo się cieszę, że wtedy tak ksiądz kardynał mi powiedział, bo widzę, że to, to mi bardzo pomaga.
Mhm.
Jedno i drugie. Jak się to łączy, to nie wiem i to jest zawsze pełne napięć, ale myślę, że to są napięcia twórcze.
Jak zostało powiedziane na samym początku audycji, wykłada ksiądz na Uniwersytecie Warszawskim, także ma ksiądz kontakt z młodzieżą, ze studentami praktycznie cały czas. Czy mógłby ksiądz nam powiedzieć, co dla współczesnej młodzieży jest piękne, jakie są te ich kanony piękna? Tak jak ksiądz powiedział, że każda epoka ma swoje te kanony piękna, każda epoka kwestionuje tą poprzednią, więc co ta współczesna młodzież, jakie są jej kanony piękna?
Pewnie młodzież by trzeba o to spytać.
Ale no, będąc blisko nich i jakoś razem z nimi, a ten Wydział Artes Liberales, gdzie pracuję, jest takim spektrum wszystkich postaw, relacji do Pana Boga, do Kościoła, do polityki, do życia, więc to daje jakąś ogromną różnorodność, niewolną od napięć, ale też myślę, że jakoś pomaga nam się nawzajem poznać. I wydaje mi się, że cechą współczesności jest właśnie to, że dzisiaj nie ma jednolitego stylu. Pod tym słowem rozumiem coś, co było jakimś uniwersalnym językiem danej epoki, który się wyrażał w, nie tylko w architekturze, malarstwie, muzyce czy literaturze, ale też w pewnym sposobie bycia i myślenia. I czy to będzie sztuka wysoka czy niska, na przykład w gotyku, odróżnimy ją od wszystkich innych. A dzisiaj żyjemy w epoce polifonii, a może ktoś powie kakofonii, gdzie mamy bardzo wiele różnych wizji człowieka, pomysłów na życie, wizji piękna i mam wrażenie, że czasem żyjemy w wieży Babel. I to jest sytuacja nie nowa, bo, <laughs> bo to już, to już w Biblii u zarania dziejów, ale że jest to jakaś nowa odsłona tej wieży Babel, jakieś nowe piętra. No i to jest pytanie, jak się teraz, wykraczam trochę poza, poza twoje pytanie, jak się teraz ma w tym odnaleźć człowiek wierzący, jak się porozumiewać, jak rozmawiać. Ja myślę, że jest bardzo ważna otwartość i słuchanie tych młodych ludzi, próba ich rozumienia, co nie zawsze znaczy akceptację i zgadzanie się z ich poglądami, ale na pewno akceptację ich jako osób. Yy, oczywiście to zakłada no, no, zakorzenienie wiadomo w kim, ale yy, myślę, że to zakorzenienie yy, i otwarcie no, pomagają nam lepiej, lepiej rozumieć no, ten świat, do którego jesteśmy posłani, ale też i samych siebie. I, i jeśli to próbujemy łączyć z życiem duchowym i modlitwą, a tylko wtedy to ma sens, no to może z tego wyjść coś ciekawego, chociaż nieraz doświadczymy bezradności.
Nie odpowiedziałem na twoje pytanie, bo, bo nie bardzo umiem. Jaka jest dzisiaj, jakie są lansowane kanony w maskulturze, to wystarczy sobie przejrzeć parę stron internetowych, żeby wiedzieć, to nie jest skomplikowane i ta maskultura jest płaska jak ekran smartfona. Natomiast no, w każdym człowieku jest jakieś, są jakieś pokłady, o których może nawet czasem nie wie i które się nieraz objawiają w jakichś spotkaniach, w jakichś czasem zranieniach, tragediach i wtedy się coś ciekawego odsłania, co pozwala nawiązać dialog i co może otworzyć człowieka na, na Pana Boga.
Końcówką października ksiądz biskup e, właśnie miał e, wykład w ramach cyklu spotkań Zakochani w Bogu, Zakochani w Teologii na temat miłości, przedstawiania miłości i przyjaźni w sztuce. E, no i w czasie tego spotkania ksiądz biskup mm, przedstawiał tą miłość, jak, jak ona wygląda w sztuce, na przykładzie małżeństw. Małżeństw, jak, jak małżeństwa są przedstawiane w sztuce, ale także pojawił się wątek powołania do kapłaństwa, gdzie, gdzie kapłan także swoją miłość wyraża w umiłowaniu Chrystusa i Kościoła. I może takie pytanie, w jaki sposób sztuka może pomóc naprowadzić człowieka na właściwe powołanie? W jaki sposób może wpłynąć na, na wybór tego y, swojego powołania, czy do kapłaństwa, czy do małżeństwa?
To trudne pytanie, muszę się trochę zastanowić.
Hmm?
Ja myślę, że sztuka prawdziwie głęboka otwiera człowieka na tajemnice istnienia, stawia pytania fundamentalne, kim jestem, po co żyję, po co umieram, skąd się wziąłem. I jeśli człowiek nie zagłuszy w sobie tych pytań, co mistrzowsko czyni dzisiejsza kultura masowa, jeżeli się nie będzie przed nimi bronił, no to prędzej czy później no, dojdzie do pytania, po co ja jestem, jak się słucha Beethovena albo Chopina, albo czyta Dostojewskiego, albo staje przed Kaplicą Sykstyńską, czy ikonami w cerkwi, to coś się w nas otwiera, czego człowiek nie potrafi wyrazić w słowach. No bo gdyby potrafił, to już te utwory byłyby niepotrzebne. My żyjemy w świecie, który paradoksalnie jest zamknięty w słowach i ulega złudzeniu, że wszystko można w słowach zamknąć. A tymczasem najważniejsze rzeczy są poza słowami. Wiedzą o tym wielcy artyści, wiedzą o tym święci, że największe rzeczy się rodzą z milczenia. I tu już jesteśmy bardzo blisko Pana Boga.
Mhm.
Ja chciałbym zadać kolejne pytanie z tego cyklu o tej masowej kulturze, o którym już ksiądz chwilę od, o, o, odpowiada.
Mhm.
Biskup Barron ze Stanów Zjednoczonych, on mówił o tym, że nawet jeśli ta kultura już nie jest tak chrześcijańska, jak była w, w średniowieczu, to ci ludzie wyrośli na fundamencie jeszcze tych wartości, które są chrześcijańskie. Ci ludzie, którzy obecnie tworzą tą kulturę, nawet jeśli sobie, sobie tego nie uświadamiają, to wzrastali na gruncie jeszcze tych takich bazowych wartości chrześcijańskich. I czy w tej kulturze masowej, którą, jak ksiądz powiedział, jest płytka, jest płaska jak ekran, można znaleźć takie ślady, które naprowadzają na Boga?
Ja myślę, że kultura masowa to jest w ogóle bardzo złożone zjawisko i że ona ma też wiele wymiarów. Ma ten najbardziej powszechny, hałaśliwy i najbardziej płaski. I tam raczej obawiam się, że się nic nie znajdzie i przed tym się trzeba bronić. Ale w tejże kulturze no, są również jakieś przebłyski, jakieś głębie. Ja myślę, że potrzebny jest taki, taki rodzaj anteny, która nas wyczula na to, co jest prawdziwe, dobre i piękne. Jak człowiek posłucha sobie Chopina i go pokocha, to niekoniecznie będzie fanem hip-hopu. Jak ktoś spróbuje dobrego wina, to mu nie będzie smakowało tanie. I tak jest w sprawach kultury również. Ja nie chcę wyrazić swojego lekceważenia dla kultury masowej, ale, ale jednak pewien dystans.
Wydaje mi się, że w kulturze masowej po prostu się nie da wyrazić pewnych rzeczy. Wodewil jest na przykład no, no, pewnym gatunkiem, ale nie opowiesz w tym gatunku o życiu Pana Jezusa, ani tym bardziej o Jego e, śmierci i zmartwychwstaniu. On się do tego nie nadaje. W nim można inne rzeczy wyrazić. E, językiem komiksu można opowiedzieć wiele rzeczy, nawet Ewangelię, ale nigdy się nie dotknie głębi. To tak jakbyśmy operowali alfabetem, w którym mamy nie dwadzieścia kilka, tylko na przykład pięć liter albo dziesięć. No można coś tworzyć, <laughs> nawet ciekawego, ale, ale to jest bardzo ułomne.
Hmm? Księże biskupie, i takie standardowe pytanie na koniec, na koniec każdej audycji pytamy, co przynosi najwięcej radości w realizacji powołania? No i, i to pytanie właśnie zadaję księdzu biskup, księdzu biskupowi, co księdzu biskupowi przynosi najwięcej radości w realizacji tego powołania?
Teraz, kiedy jestem biskupem i właściwie mój dzień zaczyna się wcześnie rano, a kończy w nocy, to nigdy <laughs> nie dawało mi, te, mi tyle radości bycie w ciszy z Panem Jezusem, bo to jest po prostu luksus, o który trzeba walczyć i najczęściej zostaje tylko w nocy. A to z kolei daje radość potem w obcowaniu z ludźmi, w spotkaniach, w jakichś różnych nieoczekiwanych sytuacjach. Nie wiem, czy tutaj odpowiedź biskupa, czy księdza, czy osoby świeckiej byłaby zasadniczo różna. W moim przypadku oczywiście to jest sprawowanie no, tych sakramentów, których, które biskup może sprawować, a więc bierzmowanie, a więc rozmaite biskupie obowiązki, jak wizytacje, ale cała sfera rozmów z księżmi, z ludźmi świeckimi. To czasem jest udręka, ale też i wielka radość. I te rzeczy się łączą ze sobą i się tego nie rozdzieli.
Dobrze, bardzo księdzu biskupowi dziękujemy za, za tą rozmowę, za to, że ksiądz biskup w przeciągu tych dwudziestu paru minut zdążył nas też i dodać takie otuchy i, i pocieszyć, i bardzo dziękujemy za inspirację. No i życzymy księdzu biskupowi dalszej wielu, wielu łask Bożych, radości w realizacji swojego powołania jako biskup, no i także tej realizacji siebie, jeżeli chodzi o powołanie do bycia wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim jeżeli chodzi o historię sztuki.
Dziękuję bardzo, a ja wam życzę, żebyście, no właśnie, tak bardzo pokornie uczyli się kochać Pana Jezusa, czy żeby On was uczył, żeby nas uczył, no bo tak naprawdę bez tego to, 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 no to nic nie ma sensu w kapłaństwie. <clears throat> A słuchaczom życzę no tego samego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.